Zadanie. W okrąg o średnicy 10 cm wpisano trapez równoramienny o ramionach 4 cm. W taki sposób, że dolna podstawa trapezu leży na średnicy okręgu. Oblicz przekątną i wysokość trapezu. Wykonajmy rysunek do naszego zadania. Mamy okrąg oraz średnicę 10 cm. Nasza średnica jest jednocześnie dolną podstawą naszego trapezu, a ramiona tego trapezu wynoszą 4 cm. Górną podstawę dorysowujemy w celu utworzenia naszego trapezu. W zadaniu należy obliczyć przekątną trapezu. Przekątne mają takie same długości, więc wystarczy obliczyć jedną. Ale zauważ, nasza przekątna tworzy z ramieniem kąt prosty. Dlaczego? Jeżeli na średnicy jest oparty kąt, no to ten kąt musi być równy 90 stopni. Jest to jedna z podstawowych własności matematycznych. Teraz obliczenie przekątnej będzie prostą sprawą, ponieważ otrzymaliśmy trójkąt prostokątny o przyprostokątnych 4 oraz x i przeciwprostokątna 10. Korzystamy z twierdzenia Pitagorasa, dodajemy z kwadratami dwie przyprostokątne, równa się przeciwprostokątna do kwadratu i obliczamy x. 4 do kwadratu to 16, x kwadrat przepisujemy, 10 do kwadratu to 100. X kwadrat przepisujemy, 16 zmienia stronę, zmienia znak, po odjęciu 100 minus 16, 84. Kwadrat zamieniamy na pierwiastek z liczby 84. Dalej możemy wyłączyć liczbę przed znak pierwiastka. W tym celu rozkładamy 84 na iloczyn liczb pierwszych. Dzielimy 84 na 2, 42 na 2, 21. 21 nie dzieli się na 2, ale na 3. To 7. 7 dzieli się już tylko na samą siebie, na 7, to jest 1. Rozkładamy liczbę podpierwiastkową na iloczyn liczb pierwszych. 2 razy 2 razy 3 razy 7. I widać, że tutaj mamy dwie powtarzające się liczby. 2 razy 2 to 4, a pierwiastek z 4 to 2. I jest to czynnik wyłączony przed znak pierwiastka. Widzisz? To jest ta dwójka. A 3 razy 7 to są liczby bez pary, które należy wymnożyć i otrzymamy pod pierwiastkiem 21. Przekątna w naszym zadaniu została już obliczona. W kolejnym kroku obliczymy wysokość naszego trapezu. Ale wysokość trapezu jest jednocześnie wysokością naszego trójkąta, tego samego, z którego przed chwilą korzystaliśmy, układając ten wzór związany z twierdzeniem Pitagorasa. Zauważ, możemy obliczyć pole tego trójkąta prostokątnego.
Mamy dwie przyprostokątne. Wobec tego mamy podstawę i wysokość w tym trójkącie. Podstawiamy. 1 druga to 1 druga, 4 niech będzie naszą podstawą, a nasz x, 2 pierwiastek z 21, niech będzie naszą wysokością. 2 i 2 się skraca i otrzymujemy, że pole jest równe 4 pierwiastek z 21. Myślę, że już wiesz, że każdy trójkąt ma 3 podstawy i 3 wysokości. Przed chwilą, obliczając to pole, potraktowałem czwórkę jako podstawę, a ten niebieski odcinek jako wysokość. Oczywiście mogłem to zrobić inaczej. Niebieski odcinek potraktować jako podstawę, a czwórkę jako wysokość, ale w zasadzie otrzymalibyśmy to samo. Ale ten sam trójkąt możemy jeszcze obrócić inaczej, że ta odległość jest podstawą naszego trójkąta, a to jest jego wysokość. I zauważ, bardzo ważny moment. Korzystamy ponownie z naszego wzoru na pole trójkąta, ale teraz obracamy w myślach nasz trójkąt i traktujemy, że dziesiątka jest naszą podstawą, a to jest nasza wysokość tego samego trójkąta. Zauważ, pole jest znane. Właśnie zostało obliczone. Jest to 4 pierwiastek z 21. 1 druga zostaje przepisana. Podstawa to jest tym razem nasza dziesiątka, a h, no właśnie, h jest do obliczenia. 2 i 10 się skraca, więc tutaj przed literką h otrzymam liczbę 5. I teraz takie równanie dzielę na 5. Otrzymuję w efekcie, że h równa się 4 piąte pierwiastek z 21. Więc wysokość została obliczona. Jest to wysokość trójkąta i jest to jednocześnie wysokość naszego trapezu. Odpowiedź. Przekątne trapezu mają długość 2 pierwiastek z 21, a jego wysokość wynosi 4 piąte pierwiastek z 21.